Dzień dobry Wam. Będziecie widzieli teraz czary. Może kiedyś je widzieliście w innych filmach, czyli klocki będą się poruszały zupełnie same. To pa! Zobaczymy się na końcu filmu. Pa! Właśnie skończyło się to życie klocków. No cóż, było krótkie, widzieliście. A więc teraz pa, pa! Dajcie mi subika z dzwoneczkiem i oczywiście kciuka do góry na ten film. Mam nadzieję, że Wam się dzisiaj podobało. Pa!